Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z gry Life in Gacha Life. Moi drodzy, witam was w grze inspirowaną gacha, gdzie gramy sobie mysie pysie jako Ewa, podejmujemy różne wybory, więc mamy gacha jako visual novelka z wyborami. W ostatnim odcinku główna bohaterka zjadła kanapkę, która okazała się zatruta. Jestem bardzo ciekaw, czy dzisiaj dowiemy się, kto zatruł tę kanapkę. Czy nasza najlepsza przyjaciółka, w której okazuje się, że się podkochujemy. Może mamkę albo nowo poznany kolega. Mam nadzieję, że dowiemy się tego w dzisiejszym odcinku, a ty, Mysiu Pysiu, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny odcinek z gacha. W końcu w domu. Wróciliśmy ze szkoły, byliśmy w Drama Clubie, bo dołączyliśmy się do niego i będziemy odgrywać jakąś tam rolę w szkolnym przedstawieniu. Jakie cudowne doświadczenie, jestem taka zmęczona. Mamy, widzowie, mamkę i tatkę. Czy któreś z was mnie otruło? Więc, kochanie, jak tam twój dzień? Czy wszystko w porządku? Musisz być taka spięta, ten, spięta? Nie wiem. E, moje biedne dziecko. E, tak właściwie mm, to nie jest tak źle. Mam B, która jest przy mnie i ona jest właściwie wszystkim, czego potrzebuję, żeby było ze mną w porządku. Coś mi się wydaje, że ewentualnie Bea zatruła tego sandwicha, którego pożarłaś. Jest tak cudną dziewczyną. Coś mi się wydaje, że to serio, coś z Beą będzie nie tak, widzowie. Akiko y, otagowała Ewę na instagramowym poście, okej. Sprawdźmy ten pościk. Akiko, Akiko uratowała y, życie głównej bohaterki na ostatnim odcinku dwa razy już. Jest sobie kwiatek i mamy podpis: ten kwiatek ma połowę twojej piękności, czy jakoś tak? Ten kwiatek jest w połowie piękny tak jak ty. Ojoj, aż się zarumieniła. Czy ona mówi to o mnie? Czy ona mówi to do mnie? Oznaczyła cię, więc chyba tak. <laughs> Pozwól, że sprawdzę jej profil. No i co tam jest z tym profilem? Tu, jaka gniewna na tym pierwszym zdjęciu. Okej, mamy jedno zdjątko. Co jest? Ona jest taka piękna! I nasza koleżanka się zauroczyła. Okej, piszemy coś w pamiętniczku. Prawdopodobnie o tym, że koleżanka się zauroczyła w Akiko, koleżance, która nas dwukrotnie uratowała. Tak, mogę przeczytać. szóstego kwietnia. Drogi pamiętniczku, dzisiaj poczułam coś nowego. Tak, taką pożądanie w stronę Akiko. Coś w tym stylu. Widziałam ją na jednym z jej zdjęć i zarumieniłam się.
Nie. Nie. Jak this is the end? Ja sześć minut nagrywam, gdybym wiedział, bym nie kończył. Nie. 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 No dobra, bo to powstaje cały czas z tego, co mi wiadomo, ale... Nie! Gdybym wiedział, nie kończyłbym! Wyszedł nawet niecałe sześć minut. Ile? Z trzy cztery minuty. Nie! I co ja mam teraz zrobić? Moi drodzy, natomiast żeby filmik nie był taki krótki, to zareagujemy sobie również na filmik z Gacha Life. Moi drodzy, The Family Game. Reagowaliśmy sobie już na takie filmiki w przeszłości, ale tam też są wybory, więc powiedzmy, że coś chociaż troszkę podobnego do tej giereczki. Moi drodzy, mam w tym momencie The Family Game Part dwa i to jest druga część do filmiku, na który reagowałem w przeszłości, gdzie mamkę pożarła duszę tatce. Zobaczmy, kto komu dzisiaj pożre duszę. Dobra widzowie, Family Game, play. Ok, wybieramy naszą postać. To jest ta mamkę, która pożarła duszę, co wam pokazałem przed chwilą. Ona pożarła duszę i teraz mamy jakąś koleżankę. Okej. Koleżanka śpi. Czy to jest hasz na głowie, czy kaczka? Co ona ma we włosach? To wygląda jak kaczka. Czy masz kaczkę we włosach? Ty też masz kaczkę we włosach, albo kaszcza dziwnego. Wstawaj! Spóźnisz się do szkoły, więc wydupiaj, wstawaj! No dobra, czy koleżanka... Tak, dobra, koleżanka wstanie. Czekaj. Szkoła zaczyna się dzisiaj? Tak, szkoła czeka! No, proszę wydupiać do szkoły, ale już. Czy ten kiciuch ma urządzenie do pomiaru siły z Dragon Balla? Spotkam cię przy wejściowych drzwiach. Dobra, tupu, tupu, tupu. Możemy teraz tak, albo pójść spać, czyli wal się, ja idę dalej spać, e, czy ewentualnie przygotować się. No dobra, przygotujmy się. Okej. Przygotowujemy się, widzowie, do szkółki. Ubrała się i spotkaliśmy koleżankę z plackiem na głowie. A nie, to jest ta sama koleżanka, co poprzednio, tylko ma teraz placka na głowie. Zapomniałaś o czapce i rękawiczkach. Natomiast jest czas, żeby zdobyć tylko jedną rzecz. Co powinnaś zdobyć? Nie no, no, jak już sięgasz po jedno, to możesz sięgnąć i po drugie. Jest czas na wszystko! Ale wybierzemy tylko rękawiczki. Jednak tylko rękawiczki. E, muszę coś wziąć. E, z- zaraz wrócę. Zdążyłabyś wziąć i to, i to.
Zdążyłabyś i to, i to wziąć. Okej, chodźmy. Dobra, tuptamy. Co takie dziwne spojrzenie? Koleżanko z plackiem na głowie. Przewaliła się... To było dziwne. Co, co się w tym momencie wydarzyło? Przewaliła się w miejscu, gdzie nie było ani schodków, ani nic. Po prostu stała i się przewaliła. No to jestem w stanie zrozumieć, bo sam tak miałem. Parę razy. Ale o co chodzi z tym kluczem? Dlaczego klucz był w dłoni i nagle teleportował się gdzieś? Znaczy nie teleportował, tylko przeniósł się gdzieś. Przeniósł się do innego wszechświata, w którym odblokował nową postać. Okej. Jesteśmy teraz koleżanką z plackiem na głowie. Tupu, tupu, tupu. Wchodzimy do klasy. Zastanawiam się, co Lam teraz robi. Lam to... W sensie siorka, co teraz robi. I teraz tak możemy zwracać uwagę na zajęciach, czy też po prostu rozmarzyć się. Rozmarzmy się. Okej, co będziesz robić w marzeniach? Chyba nie będziesz pożerać duszę innym. Dobra. W swoich marzeniach koleżanka myśli o swojej siorce, która je i spotkała jakiegoś chłopa. Hej, czy y, mogę się tutaj dosiąść? Pozwoliła mu się dosiąść. No dobra. I tak oto zjedliśmy, pewnie coś tam pogadaliśmy, albo nawet nie gadaliśmy. Powinienem iść do klasy, okej? Hej, czy chcesz się zaprzyjaźnić? Oczywiście! Okej. I teraz co? Osiągnięcie odblokowane. Nowy przyjaciel. Tak? Nie? Okej. A nie, to są tylko myśli koleżanki. No co tam przy pani? Okej, co to za zwrot akcji? Wiesz, że nie powinnaś ufać mamce, natomiast w rzeczywistości nie powinnaś ufać nikomu, nawet własnej rodzinie. Ale o co chodzi? Co to za zwrot akcji? To już chyba nie są jej myśli, nie? O co teraz chodzi? Bo troszeczkę się pogubiłem. Mamy tego kolegę, który sofę przeniósł. No i co? Masz sofę? To ty byłeś w jej marzeniach. Tak! Podoba ci się? Nie rozumiem trochę. Nie rozumiem, o co chodzi. Koleżanka się przewaliła za sofą i trafiła do innego wszechświata. Jest w innym wymiarze za sofą i znalazła mackę. O co chodzi? Subject czterysta osiemdziesiąt dwa The Invader przejmuje kontrolę nad ciałem ludzi, więzi ich w świecie nie do wydostania się. Pochodzenie jest nieznane i no, zachowuje się tak jak człowiek. Okej. Znalazłaś to w innym wymiarze pod łóżkiem? Pod sofą? Pogubiłem się. Czy ktoś może mi wyjaśnić, co się tutaj dzieje? Dlaczego wyciągnęłaś notatnik Death Note'a? <laughs> Kogo zapisujesz? Find it, find it. Znajdź to, znajdź to. Ej, dlaczego ona zaczęła krwawić z oczu? Co?
Czekaj, czekaj. Masz w toalecie ukryte przejście. Okej. To ty jesteś tym alienem? Czym ty jesteś, koleżanko? Tato, czy możesz mi pomóc z, z zadaniami domowymi? Oczywiście. Tatkę, uważaj. Ona... Ona pożre ci duszę. E, wydawało mi się, że nie ma zadań domowych w pierwszy dzień szkoły. Możemy to sprawdzić? Albo nic nie robić. Sprawdźmy to. A tam okazuje się, że... Córka pożera duszę tacie? <gasps> O nie. Dlaczego ona, ona jest zadowolona? Ona się cieszy. I pomyślała o koledze, który był w marzeniach tej drugiej koleżanki? I też pożarła pewnie jego duszę. Jestem zagubiony, widzowie. Czy ktoś może mi w komentarzu streścić, co się tutaj w tym momencie wydarzyło? Proszę! Jedno natomiast mam pewne z tej historyjki. Tatki nie przeżył, pożarto mu duszę. To, to wiem raczej na pewno. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Jeśli chodzi o Life in Gacha Life, serio, myślałem, że to będzie dłuższe. Natomiast, moi drodzy, tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Jak wyjdzie pewnie w przyszłości jakaś aktualizacja, to sobie ją nagramy. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa!